Jeszcze raz.
Nie wiem.
Dobra.
42%.
Kurwa, patrz jak pierdolnąłeś.
42%. Ja już mam zgagę, ja muszę zjeść.
Dobra. Na membranę ty.
Dobre jest.
Kurwa, gdzie ten tekst jest?
No, tam był przester aż.
Yo.
Bo.
Ej. Cicho, kurwa.
Bo.
Ej. Ej. Nie muszę chcieć tu czegoś więcej, bo to, co mam mieć, to już znam.
Dobra, kurwa, tego refrenu na początku.
W końcu zobaczę cię nareszcie, z dala od ludzi ich kłamstw. Nie musisz patrzeć mi na ręce i takie samo zdanie mam. Wiem, o co chodzi, ty nie będziesz. Nawet sam nie wiem, czy byś chciał. Ja widzę, co chciałbyś zobaczyć, ty nie widzisz tego w ogóle. Ja mówię, co chciałbyś usłyszeć, ty nie słuchasz tego, co mówię. Masz obrazy pewnych postaci, ta pewność ci gubi, rozumiesz? Malujesz ich, jak sam potrafisz, gdy miliony mają w rozumie. Masz wszystko podane na tacy, bez czegoś takiego jak sumień. I chuj swojej bezbłędnej pracy, jak nadal nic kurwa nie umiesz. Charyzmę mam, to mi wystarczy, choć bicu to tyle co w palcu. Spojrzenie dogłębne i sprawdzisz, czy na tym samym płynę statku. Może to poker, a może lipa, może pozwolisz, że podycham. Cisza, skupić się muszę jak na tych klawiszach. Nie ma, że nowina jest nowa bywa, nie ma, że padlina jest, ale miła. Nie ma, że wybacz, jak patrzę i szyba. Nie mają tego, co płynie mi w żyłach. Późna godzina, późna godzina, zegar nie czeka. Jeszcze z 2H jest otwarta apteka. Jest tam aptekarz, co jakiś czas klient. Myślę, że sam się nie rzuci na linę, sam nie rzuci tego, co miało być bliżej. Bo skutki to dzieło i niezły wodzirej. Jaki to przełom, weź powiedz mi bliżej. I może dlatego patrzę tylko chwilę.